Witajcie widzowie, z tej strony Klakier. W dzisiejszym odcinku pokażemy wam bazę Klary, takiej naszej kotki, no mojej dziewczyny, no mojej, no. No nie dziwcie się, ale dzisiaj zobaczcie, u szewca byłem i mam szaliczek, jeszcze mam jedną bluzeczkę, ale to taka, wiecie, żeby mi cieplej było, tylko kubraczek, bo mi jest ciepło i tak. Chodźcie, wam pokażemy pierwszą. No i już, już. Już tu się rodzinie zagnieździła Klara kiedyś i tam łazi Klara. Chodźcie dalej. Tam też tutaj ma. Tutaj ma bazę też. Taką lichą, lichą. A teraz wam pokażemy naszą bazę. Taką bazę spotkań i raj. Co? A wiem, wiem. Chodzi, wiem. A tu jest nasza taka baza mała, mała. Tu jeździł ciągniczek, tam ciągniczek. Tam o, tam dalej o. Daleko. Tak się tam dalej prezentuje. I tam jest opuszczona chałupa. A możemy iść dzisiaj do opuszczonej chaty. Ale to w odcinku Urbex. O nazwie Urbex opuszczonego domu. Pójdziemy na pewno. Będzie Urbex, będzie. Ale chodźcie jeszcze na z przodu pokażemy wam. Chodźcie zobaczyć. Zobaczcie. Widzicie? Ciężko trochę my widzimy. Taka kościółka tam stoi. Zrobimy na Halloween nią takie. Wiecie, widzowie, no ale no to jest taki fajny, widzicie. I nasza druga baza do oglądania na Bulbowicach. Bulbowic. Małe bulwy porosły wszędzie. Tam jakiś kopak, nie pytajcie. Tu jest wjazd do ZUW-u. Ale to też wam okolice pokażemy później. Okolica jest przy Urbeksie. Przy Urbeksie. Ale dzisiaj nic takiego do roboty nie mamy. Ale my do pracy chodzimy, no wiecie, normalnej pracy. Pracujemy.
Obsiewki trzeba już robić. Siać zboża i tak dalej. Orki robić kukurydziane. To co była kukurydza skoszona już cała zima. Kukurydzę. No kukurydza wszystko trzeba siać, no wiedziowie, no to nie jest takie hop siup. Na jednym polu mamy jęczmień, na drugim pszenżytko i pszeniczkę.